Hej, Simon, trzymasz się?
Daję radę.
Psychol na wolności zawsze dokłada ci pracy, no nie?
Okej, załogo, cisza, słuchajcie! Ej, słuchać! Straciliśmy glinę. Kolejny nie wróci już na służbę. A mogło być gorzej. To dla nas wszystkich ciężka chwila. Nie myślałem, że doczekamy dnia, gdy Kalwary opuści ten świat. Ta. Bądźmy szczerzy, on nie należał do miłych gości. Lecz był jednym z nas. W końcu dorwiemy jego mordercę.
Wybacz, sierżancie, wiemy więcej o świadku? O panience?
Wydamy list gończy za nią i za Adamem Jonesem też. Dam wam znać. Dopóki nie zdobędziemy dowodów, uznajemy sprawcę za naśladowcę wnykarza. Bardzo możliwe, że to Jonathan Finn pociąga za sznurki zza krat. W śledztwie pomagać nam będzie prokurator okręgowa Felicity Graves. Jest wdrożona w sprawę wnykarza. Chce nam pomóc. Współpracujcie z nią. Jeszcze jedno. Prokurator Felicity Graves załatwiła Jonathanowi Finnowi tymczasową przepustkę pod naszą obstawą.
No nie, znowu te bójdy?
Hej! Trop może się okazać ważny i zamierzam go zbadać. Jak ktoś ma z tym problem, niech się do mnie zgłosi. Detektyw Marney, proszę przejrzeć akta Kalwarego dotyczące sprawy wnykarza. Szukamy wszystkiego, co nam umknęło.
Z całym szacunkiem, myślę, że mogłabym spożytkować czas lepiej niż grzebiąc w papierach.
Marney, ja decyduję, jak spożytkować czas mojej załogi. Jasne?
Tak, sir, jasne.
No dobra, do roboty. Pamiętajcie, że Kalwary was obserwuje, gdziekolwiek nie trafił. Nie zawiedźcie go.
Cześć.
Panno Graves?
W porządku?
Och, nie wiem, ale to jakaś spirala nieszczęść. Bez wytchnienia wszyscy mają mnie za świra.
Hej, nie stresuj się tym bardziej niż to konieczne. Masz przecież alibi, no nie? Na nockę. Finn jest prawie gotowy na swoją wycieczkę. Może do nas dołączysz?
Chciałabym, kiedy uporam się z papierami. Jedna rzecz wciąż nie daje mi spokoju.
Co?
Zapytałeś mnie o alibi. Na miejscu zbrodni. Czy ty naprawdę uważasz, że miałam z tym coś wspólnego?
Becky.
Zapytałam cię o coś.
Czy możesz mnie puścić?
Chcę wiedzieć, dlaczego mi nie ufasz.
Becky, cóż, twoje scysje z Kalwarem to nie tajemnica. Pojawią się pytania, więc zapytam pierwszy.
Myślałam, że chociaż mój partner stanie po mojej stronie.
Chodzi tylko o to, żebyś miała odpowiedzi, okej?
Wiem, jak to wygląda. Gdyby dowiedziono, że zgubiłam dowody, byłoby po mnie. Więc tak, motyw. Czemu na Calvarego nigdy nikt nie doniósł?
W końcu sam by wpadł.
Być może.
Czego to nie wyrabiał. Nagrywał dziewczyny bez ich wiedzy. Jedna go chciała udupić, bo wrzucił ich sekstaśmę do sieci. Musiał jej zapłacić 6 pensji.
Ochyctwo.
Ale wiesz, pytania się pojawią, więc lepiej, żebyś miała odpowiedzi.
Jesteśmy partnerami.
Jak mógłbym zapomnieć?
Powinniśmy stać za sobą murem.
Będę stał za tobą murem, bo jestem twoim przyjacielem. Masz więcej przyjaciół niż sądzisz. Czemu Riggs przydzielił cię do akt?
Nie chce mnie już widzieć.
Może? A może wierzy, że coś tam znajdziesz?
Adam Jones mieszkał w Las Palmas w tym samym czasie co Finn. Podobno zginął w pożarze, po którym zamknięto placówkę. Tymczasem, zdaniem Finna, Jones przeżył i mordował jako wnykarz. Ale jak to możliwe? To bez sensu. Wróćmy do początku, do grabarza. Ofiara Finna zabita bez wyraźnego motywu. Brak znanych powiązań z Las Palmas. Wdowa twierdziła, że nie ma pojęcia, czemu Finn miałby zabić jej męża. Może po 5 latach będzie miała nowe spostrzeżenia. Czas wybrać się do niej w odwiedziny.
Tak?
Pani Johnson?
O co chodzi?
Chciałabym porozmawiać o pani mężu.
Jest pani gliną? Nie mam nic do powiedzenia.
Nie jestem z policji, jestem dziennikarką. Zajmuję się sprawą wnykarza.
Mhm.
Wie pani, czemu wnykarz chciał skrzywdzić pani męża?
Skrzywdzić to mało powiedziane. On go zabił. Rozpłatał mu gardło na amen, dzięki Bogu. Przynajmniej on miał odwagę uwolnić świat od ścierwa. Uścisnęłabym mu rękę. Przysłużył mi się.
Przykro mi słyszeć, że mąż tak panią traktował. Zdaje się, że zasłużył na swój los.
Ta, zasłużył sobie.
To już wszystko?
Chciałabym wiedzieć, czy pani mąż korzystał z usług prostytutek.
Dobre pytanie. Nie przepuścił nikomu i niczemu. Od burdeli po rynsztoki. Szybko straciłam rachubę.
Czy słyszała pani kiedykolwiek o Adamie Jonesie?
Był jeden Adam, taki dzieciak. Pomagał mężowi w pracy, kiedy jeszcze ją miał, ale to było dawno.
Może to ten? Tylko nieco starszy?
Ta, podobny, tak.
Na pewno? Proszę spojrzeć.
Ta. To chyba on.
Dziękuję za rozmowę, pani Johnson. Hej! Hej! Boisz się mi pokazać? Co? Czego ty chcesz do cholery? A, tutaj 609. Właśnie ścigam nieznanego podejrzanego. Średniego wzrostu. Czarna bluza. Marnej?
Budynek przy 22 Hoffman Road. Będziesz tam?
Okej.
Wszystko okej?
Wygląda na to, że Adam Jones mógł jednak pracować dla tego grabarza.
Wow.
Najpewniej było to już po jego rzekomej śmierci w pożarze.
To przełom, on istnieje.
To nie wszystko. Ktoś mnie tam obserwował.
Co? W porządku?
Tak. Gdy go zobaczyłam, zaczął wiać.
Może ktoś się przyplątał. To w końcu szemrana dzielnica.
No może. To do zobaczenia.
Niech on tylko nie próbuje nic głupiego.
O, może sobie próbować. Radzę ci być grzecznym.
Miło panią widzieć.
Wygodnie w kajdankach?
Skoro już pani pyta, nie czuję palców. Może by pani pomogła.
Teraz lepiej?
Jaka pani miła.
To tu mieszkał Adam po powrocie z sierocińca?
Tutaj Adam dorastał.
Jest czysto. Bezdomni zostawili graty i tyle.
Dobra, 5 minut. Oprowadź nas, szefie.
Tędy, tędy. Tutaj to ten pokój. To tu Adam spał po ucieczce.
Od lat nikogo tutaj nie było.
Nie twierdziłem, że będzie nas witać.
Mówisz, że to są jego rzeczy? Jego? Nie jakiś tam bezdomnych?
Bezdomni by nie przyszli.
Ale co to niby ma być?
Zgred Adama był specem od szkodników.
No coś takiego.
Był dobry w swoim fachu.
Pułapki, oczywiście.
Adam niewątpliwie odziedziczył po ojcu talent do likwidacji szkodników.
Detektyw Marnej, sierżant chce, żeby kończyć.
Coś znaleźliśmy. Potrzeba nam kilku minut.
Jak Adam trafił do sierocińca?
Ojciec Adama chodził tak pijany, że nie wiedział, co się dzieje. Bił żonę do upadłego za każde krzywe spojrzenie. Raz naładowała jego strzelbę i odstrzeliła mu czerep. A Adam to widział.
Pierwszy cel wnykarza też bił swoją żonę. Ten grabarz. Kolejny pijak.
Dostała dożywocie. Bez warunku, bez odwiedzin dziecka. Nieważne, że gdyby nie zadziałała, to tatuś prędzej czy później załatwiłby ich oboje.
Fajny mamy wymiar sprawiedliwości.
Nie ma dobrego wyjścia z takich spraw. Dziwne, że nie widywała dziecka. To przegięcie.
Cały sędzia Vanstone.
Żartujesz.
Kpiłbym z gościa, który skazał mnie na śmierć? Po kilku tygodniach Jones powiesiła się w celi.
Chryste.
I tak, odesłali go do Las Palmas. Jak to mówią, z deszczu pod rynnę. Nie uwierzyłaby pani, co nam tam robili. Romiński i ten drugi zwyrodnialec. Z początku próbowaliśmy walczyć zgodnie z prawem. Dzwoniliśmy po gliny, na trzecią komendę, ale niestety wszyscy mieli nas gdzieś. Nawet nasz własny kurator. Kiedy Adam wydostał się z tamtego piekła, postanowił wziąć sprawy w swoje ręce. Tamci gliniarze? Znał ich patrole. Planował każdą akcję co do minuty. Dokładnie wiedział, kto odbierze zgłoszenie i co go potem spotka. Gliny zawiodły, rodzice zawiedli, system też. A pani co? Braliśmy się za oprawców.
Gdyby skrzywdzono mnie jak Adama? Tak. Chciałabym zemsty.
Ta? Dawniej myślałem, że może Adam jako jedyny widzi świat takim, jaki jest. Że widzi całą prawdę. Złe czyny, które czają się w ludzkich sercach. A teraz wiem, że prawdę zna tylko Bóg. Dziękuję pani. Dobrze w końcu komuś o tym powiedzieć.
Jasne. Nie ma problemu.
Jest coś jeszcze.
Tak?
Zakładniczka. Była ze mną. Daniela Cardenias. Daniela i jej siostra były z nami w Las Palmas. Przeżyły piekło. Izzy się nie pozbierała, a później przedawkowała. Adam wiedział, że Daniela zrobi wszystko dla zemsty na Romińskim.
To sukinsyn.
Mój Boże. Zakładniczka była w zmowie.
Mówi 609. Potrzebny jest list gończy dla nowej podejrzanej. Danieli Cardenias. Powtarzam, potrzebujemy natychmiast listu. Cardenias nie była zakładniczką wnykarza. Była jego wspólniczką.
Zadzwonię do Hilarego. Widział siostrę Danieli w kostnicy. Może odkopię sprawę. Dasz radę?
Idź.
Ej. No nie wiem, nie jestem pewna.
Myśli pani, że zmyślam?
Zaczynam wierzyć, ale bez żadnego dowodu na to, że Adam żyje.
Mogę zdobyć dowód.
Nie, nie możesz.
Racja. W tym stanie nie mogę.
Odbiło ci.
Serio. Nie pokażę się, póki macie mnie na smyczy. Jeśli będę sam, dotrę do niego. I podam go wam jak na talerzu.
Nawet jeżeli miałbyś rację, Vanstone w życiu na to nie pójdzie.
A gdybym miał pluskwę, miałaby pani na mnie oko?
Nie.
Może się uda.
Nie. Jesteś w celi śmierci. Zapomniałeś?
Za coś, czego nie zrobiłem. Zapomniała pani? Jest coś, co niechcący pominąłem w zeznaniach.
O, proszę, oświeć mnie.
Adam powiedział mi, że jeśli znajdę się kiedyś wolny za murami więzienia, pomoże mi natychmiast.
Doprawdy?
Udajmy, że panią obezwładniłem. Nikt się tego nie dowie.
Nie mogę uwierzyć, że sugerujesz mi coś takiego.
Jednak to robię. To jedyny sposób, by go złapać. To proste. Łatwo dałbym pani radę. Gliny to łykną. Wyszłoby wiarygodnie.
Proszę oddać więźnia 75422 w ręce funkcjonariuszy.
Tu 732, odebrałem zgłoszenie. Proszę czekać na potwierdzenie.
Jak miałbyś go znaleźć?
Pociągnę za sznurki. Odnajdę go, jak mi pani pozwoli.
Zrób to.
Becky? Hej! Czas już kończyć! Becky? Cholera! Potrzebujemy pomocy! Już!
Seryjnemu mordercy, wnykarzowi, udało się zbiec z więzienia kilka dni przed poniesieniem ostatecznej kary za zbrodnię. Jonathan Finn odpowiada za zabicie kilku funkcjonariuszy podczas serii morderstw 5 lat temu. Władze ostrzegają, że Finn jest niebezpieczny. Każdy, kto go zobaczy, powinien to zgłosić.
No dobra, chcę wiedzieć, co zaszło i jak zaszło.
Nie było was tam z nim, to kawał byka! Nie wiem, czy sami byście sobie poradzili i czemu nikt nie widział, jak ucieka.
Becky, daruj sobie, to twoja wina.
Wpadliśmy w niezłe bagno, ale damy z siebie wszystko. I zamkniemy sukinsyna z powrotem w celi. Tom, jak sytuacja?
Federalni właśnie rozpoczynają obławę.
Dobrze, dołącz do nich i pomóż im. Becky, dopóki coś się nie wyjaśni, badasz akta.
Ser, myślę, że jestem teraz o wiele bardziej potrzebna w terenie.
Becky, naprawdę, usiądź nad tymi aktami.
Tom.
Ja się tym zajmę.
A więc... Co z twoją partnerką?
To wszystko ją przerasta. Robi błędy. Nie nadążam za tym, co ma w głowie.
Ufasz jej?
Nie wiem.
Uważaj na nią.
Jeśli zbrodnie są związane z sierocińcem Las Palmas, to ojciec Romiński siedzi w sercu tej sprawy. Szkoda, że reszta duchownych nabrała wody w usta, gdy zaczęło się wokół niego robić gorąco. Ale Finn powiedział Felicity, że Romiński miał w sierocińcu coś w rodzaju tajnego pokoju. Nie znalazłam o tym wzmianki w aktach policyjnych. Chyba czas, żebym wybrała się do Las Palmas na mały rekonesans.
Hej, jak leci? Masz coś z Las Palmas?
Hej, nie znalazłam tu żadnej sekretnej bawialni. Finn chyba to sobie wymyślił.
Dobra. Nie marnujmy na to czasu. Wróć jak najszybciej.
Tak zrobię.
9:23. Wróciłam na miejsce morderstwa detektywa Jacka Calvarego. Najpierw przyjrzę się bliżej sypialni. Nie jest znowu taka duża, ale lepiej jednak sprawdzić, czy technicy czegoś nie pominęli. Bo co za rzeźnia. Ślady porozchodziły się po wezgłowiu od źródła, od ogniska całego wybuchu. Technicy potwierdzili, że kulę wystrzelono z pistoletu Calvarego. Ale czemu? Ej! A co to jest? Sukin synu. Bingo. Okej, kogo tu... Cholera, kto to jest? To ten sam, co przy domu wdowy. Wow. Cóż, nie sądziłem, że to powiem, ale całe szczęście, że Calvary był takim zboczuchem. Mamy tu przełom.
Kontakty.
Do kogo chcesz dzwonić?
Felicity Graves.
Dzwonię Felicity Graves.
Hej, Felicity?
Hej, Becky, co tam?
Spotkamy się? Chcę posiedzieć nad dowodami.
No pewnie. Temple Bar?
Git.
Komentuj, lajkuj, dołącz do naszej społeczności. Twoje wsparcie to dla nas największy skarb. Razem możemy osiągnąć wszystko. Slayter City TV to nasz wspólny start.